Witajcie. Wiecie co, ze względu na pytania i komentarze pod moim ostatnim filmem na temat matczynej rany, za które bardzo dziękuję, pomyślałam sobie, że no dobra, to może w takim razie warto zrobić taki solidny background, taką, wiecie, podstawę solidną, która będzie wyjaśniała definicję, czyli to, czym jest tak naprawdę ta matczyna rana, no i w jaki sposób się ją leczy. Oczywiście dzisiaj nie będę omawiać procesu dotyczącego całego leczenia matczynej rany, ale w jaki sposób się do niej podchodzi i jak się ją leczy. Ale oprócz tego pomyślałam sobie, no kurczę, przydałaby się Wam jakaś taka baza, książka, którą chciałabym Wam polecić z tych różnych źródeł, które mamy na rynku. I chciałabym Wam polecić, słuchajcie, książkę. Zobaczcie, to jest książka, aha, to się odwrotnie. <laughs> Odkrywanie wewnętrznej matki Bethany Webster. Odkrywanie wewnętrznej matki. To jest książka psycholożki, pisarki, która robiła takie badania międzypokoleniowe kobiet, między oczywiście kobietami. No i oczywiście jakby swoją własną przemianę, mówi o swojej własnej przemianie w tej książce, używa do tego, żeby podzielić się tym, w jaki sposób z nią pracowała, czyli z raną swojej własnej matki, ale pomaga, jakbym tak mogła powiedzieć, leczyć zranienia międzypokoleniowej linii kobiet. I jeśli miałabym Wam coś polecić, co myślę, że jest taką bazą, taką pigułką tego właśnie na temat rany matki, to jest właśnie książka Odkrywanie swojej wewnętrznej matki. No i teraz tak, no, ta książka oczywiście według mnie jest w takim 90% jest taką fajną bazą i naprawdę Wam bardzo polecam, bo to Was wprowadzi w taki klimat. Oczywiście wiadomo, że wiecie, no to też nie wystarczy, więc, bo gdyby tak było, że my sobie idziemy do Empiku i kupujemy książkę na temat życia, szczęścia i tak dalej, to działa, no to kurczę, <laughs> żyć nie umierać. Dlatego też pomyślałam sobie, że będę chciała tutaj razem z Wami cytować kawałki tej książki, wybierać jakby, dodając moje komentarze albo objaśnienia, albo poszerzając to również o moje własne doświadczenie pracy z moją raną matki, albo też osób, z którymi pracowałam, czy też pracuję. Myślę sobie, że to będzie może wnoszące albo cenne. No dobra, słuchajcie, no to zaczynamy. Czym jest rana matki?
Rana matki. Ja tutaj będę chciała Wam posługiwać się cytatami właśnie z tej książki, żebyśmy mogli razem wszyscy pracować, że tak powiem, na tym samym materiale, na tym samym ciele. No dobra, więc autorka tej książki podaje, że tak, bo ona ładnie skupia, ładnie opisuje jakby to w takich konkretach, więc myślę sobie, że to będzie użyteczne. Osobista matczyna rana to zestaw uwewnętrznionych, ograniczających przekonań i wzorców, które tworzą się we wczesnym etapie naszych relacji z matkami. Powodują one dalsze problemy w kolejnych stadiach dorosłego życia, wpływając na to, jak postrzegamy siebie, innych oraz nasz własny potencjał. I to, co mówiłam, słuchajcie, w tym filmie, ja tu, jeżeli będzie starczy czasu, to może jeszcze powtórzę, bo on to jest dokładnie, to jest w ogóle lista stąd, która jeszcze jest rozszerzona i później jest podopisywane wiele innych rzeczy, które jako symptomy, jako objawy tej matczynej rany, które ja Wam przedstawiłam właśnie w poprzednim filmie, ale to jest dokładnie to. No więc jakby reasumując, matczyna rana jest to zestaw takich uwewnętrznionych cech, wzorców, przekonań, schematów, które nabywamy, wszyscy nabywamy podczas dzieciństwa w relacji z naszą własną matką i które, tak jak również tu potwierdza ta autorka, najczęściej są dla nas ukryte, są dla nas nieświadome, dlatego tak trudno w ogóle sięgnąć do tego, do tej naszej matczynej rany. I zobaczcie, tutaj potwierdzają takie słowa, bo ja sobie zaznaczyłam, słuchajcie, takie najważniejsze fragmenty i jej słowa również to poświadczają, bo ona pisze tak. Zrozumiałam, że matczyna rana tkwi głęboko, ukryta pod samym naszym nosem i wciąż jest omijana nawet przez te z nas, które osiągnęły szczyty sukcesu. Bo żeby teraz było jasne, twoja matczyna rana jest na tyle silna, na ile twoja matka otrzymała ją od swojej własnej matki, na ile była jej przekazana przez jej matkę. No i to bardzo zależy, bo ta matczyna rana u każdej kobiety jest trochę inna, u jednej słabsza, u drugiej silniejsza, u jednej pewne symptomy występują, czyli objawy tej matczynej rany bardzo mocno, u innych cała gama, u innych tylko kilka. Więc to jest bardzo indywidualne. Ale coś, co na pewno trzeba podkreślić, że no jest to na tej właśnie linii międzypokoleniowej, w pokoleniowej linii kobiet, które nawet jak Manczakal ostatnio byłam na właśnie spotkaniu z nim, mówił o tym, że napisał właśnie książkę, czyli o tym, że dziedziczymy pewne rzeczy 4 pokolenia w tył.
I że warto uzdrowić, prawdopodobnie jeszcze i dalej, ale warto przynajmniej te 4 pokolenia w tył uzdrowić, jeśli chodzi o tą linię kobiecą w naszej rodzinie, czyli swoją własną linię oczywiście, tak? No i teraz słuchajcie, następny taki ważny wątek, który mówiąc o ranie matki, o samej bazie, żeby Wam uzmysłowić. W leczeniu matczynej rany nie chodzi tak naprawdę o nasze matki, lecz o to, by kobieta mogła bez wstydu przyjąć i zaakceptować siebie samą i swoje talenty. Bo ja wiem, bo nawet, wiecie, to ktoś mówi, no tak, ale takie same objawy mogą być i przy tym, i przy tym, i DDA, i przy ranie ojca. <laughs> Jasne, że tak, ale tak i nie. Bo jeżeli ja w poprzednim filmie mówię o pewnych rzeczach, zaniżone poczucie wartości może być związane praktycznie z każdym zaburzeniem, z każdą raną i traumą, którą posiadasz w życiu. Ale te symptomy, rana matki wpływa na te rzeczy, które są najczęściej związane po pierwsze z Twoją relacją z samą sobą, z Twoimi talentami, z relacją z innymi kobietami i relacją z Twoją matką, co jest bardzo częste, podświadome i ukryte. I tak jak tutaj właśnie jest powiedziane, że tak naprawdę w tej pracy z raną matki chodzi o to, żeby kobieta mogła bez wstydu zaakceptować z taką, wiecie, pełną godnością, ale też to, o czym ja mówiłam w poprzednim filmie, że bez lęku tego, że przekroczy matkę, że ją przewyższy w pewnych kwestiach, że osiągnie więcej niż ona, podświadomie bez tego lęku, żeby mogła sobie na to pozwolić, żeby mogła stanąć w końcu w życiu w swoim pełnym potencjale, w swoich pełnych talentach, żeby nie miała, że robię, wycofuję się, robię, wycofuję się, idę, cofam się, idę, wstydzę się, nie, zaniża siebie i tak dalej, i tak dalej. O czym mówię w pierwszym filmie na temat tego, w jaki sposób ją w sobie rozpoznać. Bo tu tak naprawdę, słuchajcie, bo dlaczego się kobiety boją tego tematu? <laughs> Ja to wiem, bo ja się bałam. Też to mówię w poprzednim filmie, ale też w ogóle z każdą kobietą, z którą pracuję, jest przede wszystkim, po pierwsze, że rzecz, o której się rozpoznaje ranę matki, to jest lęk i wyparcie. I każda z nas to wypiera i się tego bardzo boi, dlatego że każda z Was myśli, że tu chodzi o to, że zaraz będzie tak, musiała się kłócić ze swoją własną matką, będzie musiała z nią zerwać relację, będzie musiała, że tu chodzi o uzdrowienie jej matki. A tak naprawdę nie, tu chodzi o uzdrowienie nas, tu chodzi o uzdrowienie Ciebie, Twojego potencjału, Twojej kobiecości, Twojej siły, Twojej wartości. I oczywiście jest to najczęściej na linii z matką, dlatego że matka jest kimś najsilniejszym, kto pokazuje nam, o, zobaczcie, tutaj się posłużę też jej cytatem. Zobaczcie, jak super. Żadna inna relacja nie ma tak wielkiej mocy, by ograniczać nas albo wyzwolić. Rozumiesz? Żadna inna relacja, tylko relacja z matką jest tak silna, jest najsilniejsza, ma największy wpływ na to, żeby nas ograniczać w życiu albo wyzwalać.
Dlatego to takie ważne. Dlatego chcę o tym mówić innym kobietom i chciałabym, żeby coraz więcej z nas podchodziło do tego procesu leczenia tej matczynej rany, bez takiego lęku, bez takiego nie, ja na pewno tego nie, nie, to nie o mnie. Jakby okej, poczekaj, spokojnie, spokojnie. Dobrze, słuchajcie, co jeszcze? Bardzo ważna rzecz. Matczyna rana sprawia, że kobiety oddzielają się od siebie samych. Od siebie samych. <laughs> I najczęściej jest tak, że ty masz albo dobrą, możliwe, że masz, jest tak, są takie grupy kobiet, albo masz bardzo dobrą relację z swoją matką, o czym może świadczyć również matczyna rana, ale masz bardzo słabą relację z samą sobą, czyli to zaniżanie siebie, porównywanie siebie, nie stawanie w swojej mocy, nie wstawanie w swojej tożsamości itd., itd. Możesz mieć bardzo słabą relację z matką, negatywną, toksyczną, ale też możesz mieć, jakby jak to się mówi, taką powszechnie przyjętą, czyli taką właściwą, ale też możesz mieć bardzo dobrą relację z swoją matką, a możesz mieć ranę matki. I kobiety w ranie matki, one oddzielają się nie od swojej matki najczęściej, bo nawet wiecie, nawet te kobiety, które mają, i ja tak miałam, nawet te kobiety, które miały słabą relację ze swoją własną matką, mają ją bardzo silną podświadomie. Nawiązanie tej relacji jest bardzo silne podświadomie. Ona może w fizycznym świecie, w realnym świecie być, nie, ja to wiesz, nie utrzymuję tak relacji z moją matką, to nie jestem tak z nią blisko, wiesz, ja tam takie proforma tam jest niby okej, ale to nie jest taka bliskość. <laughs> Ale to w ogóle nie oznacza, że nie masz rany matki, bo ta relacja tej rany matki zachodzi w tej podświadomości, w tym podświadomym połączeniu twoim, w tym, gdzie w psychologii mówi się o tym, że jesteśmy spępnieni z matką i z ojcem i trzeba się w pewnym momencie jakby oddzielić, tak, odpępnić, oddzielić pępowinę. I właśnie słuchajcie, to o to chodzi, że tak naprawdę chodzi o to, co się dzieje na tej podświadomej relacji, w tej linii kobiecej. Także rana matki oddzielają kobiety od siebie samych, od siebie nawzajem i od swojej prawdziwej siły wewnętrznej. Czyli ja nie idę do życia, nie idę do tych rzeczy, które chciałabym, nie jestem sprawcza na tyle ich chciałabym i mogłabym, nie robię w swoim życiu te rzeczy, które chciałabym i mogłabym. I tak, oczywiście wpływają na to również innego rodzaju zaburzenia, ale tak jak mówi ta książka i pewnie się pod tym podpisuję i ja to potwierdzam, Najbardziej wpływa na to matczyna rana, bo jest to najmocniejsza i najsilniejsza relacja, która wpływa na to, że albo siebie w życiu ograniczamy, albo uwalniamy swój potencjał. Ok? Dobrze, czym jeszcze, słuchajcie, chciałam się z Wami tutaj podzielić. Dobra, i teraz właśnie ta rzecz dotycząca tego, w jaki sposób leczymy ranę matki. Zarys, zakres, tak? To nie będzie dzisiaj o procesie, chociaż tak jak powiedziałam, chcę tą książkę wziąć i z Wami zacząć te główne etapy procesów omawiać. Słuchajcie, leczenie matczynej matki nie polega na tym, że będziemy obwiniać naszą własną matkę, ponieważ obwiniając naszą matkę zazwyczaj czujemy się ofiarami i dajemy nam to pewien spokój. Unikamy własnej mocy i odpowiedzialności. Przenosimy nasz nieprzepracowany gniew na innych, unikamy ukrytego żalu nad dzieciństwem. <laughs> Że tak naprawdę, wiecie, ta odpowiedzialność za leczenie matczynej rany skupia się na nas. To, że możliwe, że w tym procesie również uzdrowi się Twoja relacja z Twoją matką, jest to możliwe, <laughs> jak ja to mówię, ale niekoniecznie. Autorka tej książki mówi o tym, że ona musiała jakby bardzo mocno ograniczyć relację. Kiedy zaczęła uzdrawiać rany swojej matki, to musiała tą relację ograniczyć, musiała ją rozluźnić. Ale czasem bywa tak, że to doprowadza do poprawienia relacji z matką. Tego nikt nie wie, to jest sprawa indywidualna. Ale na pewno chodzi o to, że zaczynamy od siebie w tym leczeniu rany matki. Nie zaczynamy od tego, że wypisujemy listę i dzwonimy do matki i mówi, słuchaj, no co ty mi przekazałaś w tej linii, bo ja zaraz po prostu sfisiuję, nie? Po prostu no nie, słuchajcie, leczenie rany, dlatego nie bójmy się tego. Leczenie rany matki zaczyna się od nas, to ty leczysz swój własny potencjał, swoje poczucie wartości, swoje ograniczenia, swoje lęki, swoje mechanizmy, swoje schematy. A najczęściej, co też jest objawem, o którym ja nie powiedziałam, ale jest najczęstszym, bardzo częstym, jeśli chodzi o to, w jaki sposób rozpoznajemy u siebie ranę matki, to jest to, że bardzo często chcemy uzdrawiać i zbawiać w życiu naszą własną matkę. Nie, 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 nie nas samych, nie. I to teraz tak, to nie chodzi o to, że ty nie masz, że ty masz na przykład chęć pomagania swojej mamie, wspierania jej, nie wiem, pójścia, kupienia jej jakichś fajnych witamin i tak dalej, to nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, że w tobie jest taka dziwna potrzeba tego, żeby twojej mamy życie się poprawiło. I tu nie chodzi o to, że każdy z nas życzy dla swoich bliskich jak najlepiej. Nie. Ty bardziej się tym zajmujesz niż sobą. Ty masz to połączone, powiązanie. Ty czujesz, że jeżeli twoja matka tak Kurczę, jakby ona tak się ruszyła z tego krzesła, z tego więzienia, z tego fotela, z tego jej płaskiego albo szarego życia. Gdyby ona tak się z kimś związała, nie była ciągle samotna, gdyby ona tak była pozytywna, gdyby ona tak przestała narzekać, gdyby jej życie się zmieniło, to moje też. Co oznacza dokładnie o tym symptomie lęku przed przekroczeniem, o którym ja mówię w poprzednim filmie, czyli ja boję się przekroczyć tego, co osiągnęła moja matka. I to jest pierwszy czynnik. Ja wysyłam moją matkę na terapię, ja się zastanawiam, jak mojej matce pomóc, ja krążę wokół mojej matki, ja podsyłam jej książki i tak dalej. To nie o to chodzi, żeby tego nie robić, ale nawet tak jak mówi autorka tej książki, ranę matki zaczynamy leczyć od siebie. Więc ty wtedy sobie kupujesz taką książeczkę i zaczynasz od siebie, studiujesz ją, nie tylko czytasz, ale idziesz prawdopodobnie, korzystasz z jakichś opcji terapeutycznych, psychologicznych, konsultacji, robisz proces i ty skupiasz się na sobie, a finalnym możliwe, że w efekcie finalnym jakby efektem jest to, że idziesz kupić kolejny egzemplarz i kupujesz i wręczasz swojej matce, ale to jest, wiesz, to nie jest pierwszy punkt, <laughs> od którego zaczynasz, nie? No i teraz słuchajcie, leczenie matczynej rany obejmuje, czyli na czym polega tak naprawdę? Zgłębianie relacji matka-córka, zgłębianie ze sobą, w sobie, u siebie, podświadomość. Aby uzyskać jej jasny obraz, wgląd w jej mechanizmy, co umożliwia wprowadzenie w nasze życie pozytywnej zmiany. Ok, czyli my tu, ja zgłębiam sobie ja, zaczynam w ogóle oświetlać, wprowadzam światło, o to jest cudowne. Wprowadzam po prostu boskie światło i pozwalam, żeby w końcu, tak jak wiecie, tam jest takie ciemne miejsce, a ja latareczkę, latareczkę w to ciemne miejsce w mojej podświadomości, w mojej psychice. Przekształcenie polega na, obejmuje przekształcenie odziedziczonych, ograniczających nas przekonań, abyśmy mogły przyjąć nowe wspierające nas, nowe wspierające samorealizację. Nie, no to jest piękne, słuchajcie, że mimo że na przykład pokoleniowo, właśnie w linii kobiet, ciągle się na przykład kobiety bały osiągać jakichś sukcesów zawodowych, bały się iść po swoje, bały się relacji, miały nieudane związki. No i my tutaj, słuchajcie, lecząc tą ranę matki, w końcu jakby się od tego uwalniamy, w końcu uwalniamy się od tych schematów odziedziczonych. Ja Wam powiem, wiecie, co jest takim naprawdę pięknym objawem, kiedy już masz poczucie, że naprawdę zaczynasz leczyć ranę swojej matki? To, że przestajesz patrzeć na siebie jak na swoją matkę. To, że przestajesz się bać tego, co widzisz u niej, a boisz się, że zobaczysz w sobie, kiedy dajesz sobie prawo do swojego własnego potencjału, do swojej własnej siły, kiedy stajesz w swojej własnej tożsamości. No i przede wszystkim nie boisz się tego, że te schematy, które w linii kobiet były przekazywane od pokoleń, że o Boże, że Ty je też przejmiesz, że będziesz je kontynuować. Kiedy przestajesz patrzeć na siebie z perspektywy swojej własnej matki, z pozycji, przez pryzmat swojej własnej matki, to jest już bardzo dobry znak. <laughs> No dobra, jeszcze jeden czynnik. Przyjęcie, leczenie rany obejmuje przyjęcie odpowiedzialności za własną ścieżkę poprzez uświadomienie sobie, czyli odpępniamy się, odpępniamy się kobitki. Uświadomienie sobie nieświadomych wcześniej wzorców, podjęcie nowych decyzji odzwierciedlających nasze prawdziwe pragnienia. No dokładnie, słuchajcie. I to jest to. I na tym polega leczenie rany matczynej. I do tego chciałabym bardzo, bardzo Was zachęcić, bo tak jak mówi ta książka, jest to jedna z ważniejszych relacji, najważniejsza relacja, która decyduje tak naprawdę praktycznie o większości rzeczach w naszym życiu. I następna rzecz, słuchajcie, poznanie objawów i symptomów, mechanizmów matczynej rany jest pierwszym i kluczowym krokiem w stronę wytworzenia i utrzymania wewnętrznego bezpieczeństwa, niezbędnego do naszego uleczenia i zmiany, do osiągnięcia swojego potencjału, spełnienia i tak dalej, i tak dalej, ok? Także po to to robimy, po to to sięgamy, po to ja o tym mówię, po to mam kanał Boskie Matki. To nie chodzi o to, że coś mi strzeliło, jestem jakaś nienormalna, nawiedzona i tak dalej. To chodzi, <laughs> słuchajcie, o to, że ja to wiem, ja to przeżyłam w swoim własnym doświadczeniu, że jak nie uzdrowisz swojej wewnętrznej matki i właśnie nie odkryjesz tej wewnętrznej matki w sobie, to po prostu, mimo że możesz się posługiwać różnego rodzaju technikami, metodami, krążyć w coachingach, terapiach, latać, robić różne rzeczy. Kurczę, to ja Wam mówię, nie pójdziesz do przodu, nie znajdziesz się w tym miejscu, w którym chciałabyś się znaleźć. Nie będziesz oddychać naprawdę pełnią swojego potencjału. A o to chodzi przecież w życiu. Po to zostaliśmy stworzeni. My mamy żyć w obfitości, pełni szczęścia i pełni swojego potencjału. Każda z nas, każda kobieta, każda, wierząca, niewierząca, whatever. Jesteśmy do tego stworzone i do tego jesteśmy przeznaczone. Mamy jaśnieć, mamy być w swoim własnym blasku, kobiecości, siły, potencjału i dlatego, słuchajcie, trzeba to zgłębić i trzeba do tego usiąść i trzeba się nad tym pochylić, a nie się po prostu na to wkurzać. Coś, co jeszcze bym chciała, słuchajcie, Wam zacytować, to może Wam zacytuję tą autorkę, po to, żebyście mieli taką świadomość, taki background, do czego ona się odnosi, bo ona w dużym stopniu odnosi się do swoich własnych przeżyć i doświadczenia, w jaki sposób ona pracowała z tą właśnie swoją wewnętrzną raną. To przytoczę Wam, dobra, kawałek jednego rozdziału, czym jest matczyna rana i ona tutaj wplata swój wątek, pisze o tym, o sobie i myślę, że to jest bardzo fajne. Zobaczcie.
Ona tam pisze, że miała zaledwie 6 lat, kiedy tam jej ojciec, były problemy i tak dalej, i tak dalej. Kiedy matka powiedziała mi, że jestem jej najlepszą przyjaciółką i że kocha mnie bardziej niż kogokolwiek innego. Czyli zobaczcie, to czasem to nie jest tak, że matczyna rana to oznacza, że matka cię nienawidzi, odrzuca. To nie do końca jest tak. Mniej więcej w tym samym czasie zauważyłam, że mój ojciec do późna siedzi w barze i pije. Pocieszałam płaczącą mamę, a potem wspólnie z nią gniewałam się na ojca. Kiedy wreszcie wracał. Czyli wiecie, kojarzycie, ta solidarność. I to już jest w ogóle rana matki, dziewczyny. To jest rana matki, kiedy matka nieświadomie uczy nas tej solidarności, na przykład przeciwko mężczyznom, że mężczyźni są beznadziejni, że mężczyźni nie ogarniają, że mężczyźni krzywdzą, że nie można na nich liczyć i one bardzo chcą podświadomie matki, na przykład wpajając wam pewną historię na temat waszego ojca albo ich rozstania. I one bardzo chcą, żebyśmy kontynuowały to w linii kobiet. Okej? Kiedy wraca. Byłam jej sojuszniczką, jej wojowniczką, a w kontekście emocjonalnym jej małżonkiem zastępczym. Rozumiecie? Zwierzanie się matki nam z jej problemów, jej problemów relacji, z ojcem, nie wiem, partnerem, jej problemów z pracy, pocieszaniem matki, będąc dzieckiem, tak? Co oczywiście bardzo często kontynuujemy w życiu dorosłym w ogóle. Tak, nie rezygnujemy z tego etatu, który jest bardzo słabo opłacany. <laughs> Opłacalny. Wyczułam, że moje własne bezpieczeństwo zależy od tego, czy zapewnię jej emocjonalne wsparcie w dzieciństwie. Nie no, to jest po prostu, słuchajcie, genialne. Kiedy tata nie wracał do późna, leżałyśmy w łóżku mamy, oglądałyśmy telewizję i rozmawiałyśmy. Przez to, jak na mnie polegała, czułam się ważna i potrzebna, jednocześnie zniewolona jej bólem. Zobaczcie, bo to jest o tym. Najczęściej matka wybiera sobie córkę. Jedną córkę. Albo jak jest córka i syn, no to ona wybiera córkę i robi sobie z niej powierniczkę, pośredniczkę, wspomożycielkę. Robi ukochaną córkę, a jak już jesteś jedynaczką, no to już jest w ogóle na grubo. Tak jak mówi ta książka, każda z nas ma ranę matki w jakimś stopniu, w pewnym stopniu i trzeba do tego sięgnąć i się do tego i się zacząć po prostu to leczyć. Więc tym bardziej jak jesteś jedynaczką, to wszystko skupia się na tobie. Możliwe, że jesteś najukochańszą w ogóle córeczką, ale no, podświadomie może być tam pewne splątanie. Przez to, powtórzę, przez to jak na mnie polegała, czułam się ważna i potrzebna, jednocześnie zniewolona jej bólem. Trwałam w nadziei, że moje własne potrzeby też kiedyś zostaną zaspokojone. Z biegiem lat coraz bardziej wchodziłam w rolę rodzinnej mediatorki, czasem robiąc tacie awantury w imieniu mamy. Znacie to?
Czasem osłaniając go przed jej wściekłością, czasem interweniując, by chronić brata przed przemocą ze strony ojca. Byłam gąbką do wchłaniania niechcianych emocji i później bardzo często właśnie albo stajemy się takim zlewem emocjonalnym, w którym inni mogą wylewać swoje emocje. Jesteśmy używani przez inne kobiety albo przez mężczyzn, albo robimy to innym kobietom, albo sami stajemy w tej roli. Byłam gąbką do wchłaniania niechcianych emocji, resorem absorbującym kryzysy, rozwiązywaczką problemów i wysypiskiem emocjonalnych śmieci. Przez to wszystko wciąż odkładałam na bok moje własne potrzeby, spostrzeżenia, uczucia i prawdziwe reakcje tego, czego naprawdę potrzebuję. Zakopywałam je głęboko. Poświęcałam siebie samą, żeby móc działać na najwyższych obrotach dla rodzinnego systemu. Byłam pozornie spokojna, dumna i doceniona, ale wewnątrz trwałam w stanie ciągłej ultraczujności, wypatrując nadchodzących katastrof. <laughs> To tyle, słuchajcie, dzisiaj ode mnie. Mam nadzieję, że bardzo dużo się wyjaśniło i rozjaśniło. No i co, słuchajcie, myślę, że to będzie bardzo ciekawy projekt, żeby zacząć z Wami rzeczywiście odkrywać te etapy uzdrawiania matczynej rany, bo każda z nas, tak jak mówi mój profil i tak jak mówi moja strona, każda z nas jest tą boską matką i czas najwyższy, żeby stać się taką boską matką dla siebie i uzdrowić te części, które nas powstrzymują do tego, żebyśmy stanęły w tym potencjale i w tej sile, do której jesteśmy zapraszane jako kobiety. Pozdrawiam Was, całuję, ściskam. No i do zobaczenia już niedługo, do następnego etapu. I tak jak mówię w poprzednim filmie, ponieważ jest to bardzo ważny projekt, myślę sobie, dla innych kobiet. Słuchajcie, lajkujcie, bo to zwiększa wyświetlalność. Dzielcie się innymi kobietami w swoich własnych rodzinach, siostry, kuzynki, wiecie, bo jak zobaczycie w linii rodowej, oj, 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 my wszystkie bardzo często bawimy się w tą samą grę albo zabawę, więc słuchajcie, rozpowszechniajmy to, dzielmy się i bądźmy coraz zdrowszymi kobietami, które mogą się wspierać, bo my też po to jesteśmy i budować między sobą takie zdrowe, wspierające relacje. Do zobaczenia.